Siema widzowie, dziś w filmie chcę nagrać, dzisiaj gramy w bedy. Dzisiaj chciałem nagrać tego speedruna, ale wyskoczyła na końcu momentowym odcinku nagrania i bałem się, że mógłby mi to nagranie nie pozwolić do wrzucenia. I dopiero i raz nie wiem, co będzie z tym nagraniem, ale coś wymyślę. No bo to nagranie akurat przez to naprawdę nie wiem, czy zobaczę po prostu, czy go wrzucę, czy co. Co będzie z tym nagraniem. No bo to jeszcze nie jest aż takie nagranie, jak czasami niestety mi wyskakują, co mi jest strasznie głupio, chociaż ja nic nie robiłem takiego, żeby to miałoby wyskoczyć. Jakieś tam głupie reklamy. Powiem tak, o reklamy wręcz plus 18. Tak to powiem. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Co jest to? Już spadł. Okej. Kurde, ja też spadłem. Okej. A w sumie dalej przyszłem. <laughs> Ale też dawno nie grałem w bedy. U, co jest? Na serio? XD. Od razu ma zbrojkę? Chyba trafiłem na jakiegoś nuba w sumie. Bo zwykle normalni gracze tak nie grają w ten sposób, że kupują sobie od razu zbrojkę czy tam. Więc to jest wręcz trochę rzadkie, czekaj. Okej, ktoś wyszedł do pokoju, musiałem na chwilkę wyłączyć nagrywanie. Kolega już widzę, że tu jest. Uuu, dobra, spoko. Wysowka szybka. Bum, bum. Uuu, co jest? Mieczyk kupię. Bum, bum, bum. Tak, tak. Nie, no co jest? W sumie to było oczywiste, bo dużo straciłbym HP od tego upadku, więc mogłem się w sumie domyśleć, że to by tak się skończy.
Okej. To dobrze jest. O nie, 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 nie. Kurde, źle wybiło. Szkoda. Dobra, to pójdę po prostu tak, z takim kilofem. Uhu. Dobra, forma jest. Forma mutant. Nie, to jest zaraz. Co tu ja robię? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Bo ja nie panie mają. <laughs> XD. No dobra, bo ja tutaj PRCR trochę robię, a więcej czasu nie mam. <laughs> Przekroczyłem limit grania dzienny, więc no. O, nie, dobra, ale zepchnąłem. To się liczy. To się liczy jak najbardziej. No i o to chodzi. O to chodzi. Ten. A coś te TNT jumpy źle działają. Nie tak jak chciałbym w sumie. Nie no, oczywiście w sumie chciałbym, żeby 100% działały tak jak powinny. Kurde, dobra. Ja tutaj głupotę trochę robię. Dobra, ale od razu lecę. Biorę KC i lecę. Dobra, rozklepię go tym. Kurde, dobra. Koniec tej pajacerki. Cofam się i biorę leity. Czy jakie to tam są. <laughs> Widzę, że on tu już zrobił. Tak, tak, tak. Dobra, jeszcze jakiś może lepszy kill off.
Uff. Już myślałem, że zlecę w sumie. Nie. Nie mogę. Jest mi tak smutno teraz. Ale to też, no naprawdę dawno nie... O kurde! O nie, dobra. Przegrana. No to dzisiaj jeden no, ręka, zwykle wpuszczam więcej, ale... No niestety tyle, więc siema, dajcie suba z dzwoneczkiem, polubcie film, komentarz jakiś, no i siema.